Dzień dobry, nazywam się Hanna Szpunar-Radkowska, jestem dietetykiem klinicznym. Jestem też 1 na 10, czyli choruję na endometriozę. Dzisiaj chciałabym zaprosić Państwa do zapoznania się z moją książką Dieta w endometriozie. Książka dedykowana jest zarówno pacjentkom, które zmagają się z endometriozą, jak i dietetykom czy lekarzom. Wielokrotnie w swojej praktyce spotykam się z pytaniami pacjentek, wątpliwościami, powtarzającymi się problemami. Postanowiłam więc usystematyzować tę wiedzę. Chciałam również udowodnić, że dieta działa, że może wpłynąć na polepszenie samopoczucia pacjentek oraz poprawę komfortu ich życia. Moim zadaniem było uporządkowanie zagadnień związanych z dietoterapią w endometriozie. Starałam się poprzeć swoje tezy jak największą ilością badań naukowych. Bardzo zależało mi na tym, żeby wyjaśnić wzajemne powiązania hormonów w organizmie, ponieważ żaden z nich nie wisi w próżni i wszystkie są ze sobą powiązane, czy to insulina, czy melatonina, czy grelina, leptyna oraz hormony steroidowe. W terapii endometriozy konieczne jest zadbanie o nie wszystkie. W swojej książce poruszam również zagadnienia takie jak powiązanie endometriozy z innymi chorobami, z chorobami jelitowymi, na przykład SIBO, ale i otyłością czy insulinoopornością. Omówiłam też najczęściej stosowane schematy dietetyczne, dietę przeciwzapalną czy dietę wegetariańską, ale również dietę low FODMAP czy dietę z niską zawartością histaminy. W książce można znaleźć również praktyczne rady, na przykład jak walczyć z bólem oraz przykładowe jadłospisy. Wspomniałam również o roli osteopatii czy innej fizykoterapii. Poruszam również problemy głodówek, rolę czynników środowiskowych, w tym ksenoestrogenów. Myślę, że czytelnicy znajdą w tej książce konkretną wiedzę. Zapraszam więc serdecznie.